Witam mordy, orędownik Clash Royale w Polsce, wujo Jamesik, witam serdecznie. I po tytule i miniaturce, jak widać, wbiłem Ultimate Championa. Ultimate Champion wbity, win rate taki sobie sześćdziesiąt cztery procent, dokładnie identyczny jak w poprzednim sezonie. To samo. Nic, ani lepiej, ani gorzej, sześćdziesiąt cztery procent. Myślałem, że w-, trochę wyższy będzie, ale jednak gdzieś się pogubiłem. Electro Giant to jest ten deck, którym wbiłem i bardzo ładna seria poszła. Winów, tam jedna porażka się przytrafiła w międzyczasie, ale to padł internet i, i przegrałem na trójkę, a grałem na golema i mógłbym wygrać. Electro Giant, archerki O P muszą być w każdym decku, są w Giancie, w Graveyardzie, w lawie są, są w golemie, są wszędzie. Archerki są wszędzie, X-Bow, Boguś, no to są archerki albo firecrackerki, no albo firecrackerka. Archerki są O P, są wszędzie. Polecam do decku wziąć i korzystać z nich. Zobaczcie, tak jak mówiłem, tutaj zagrany był, y, tournament, tutaj dwa na dwa i to jest, to jest ta gra, którą wam pokażę, ostatnia, która dała Ultimate Championa, a wcześniej jest seria, zobaczcie, raz, dwa, trzy winy, to padł internet, więc się nie liczy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć gier z rzędu. Tu przegrałem na trzy muchy, pompka, nie wiem do końca jak grać ten matchup, bo już nie pierwszy raz przegrałem ten matchup właśnie na trzy muchy. Natomiast tu poszła fajna seria, tu padł internet na tego golema. Wydaje mi się, że to było do wygrania, no tam tylko mini pekka była annoying. Tak to gość miał Lee Dragona na Lightninga, także mogło być dobrze. No ale dobra. Tyk. Watch. I ten, tą grę, która mi dała Ultimate Championa, obejrzymy sobie na spokojnie ją analizujemy. Nie była ciężka tak naprawdę, już zostało chyba osiem czy dziewięć dni do końca sezonu, także przeciwnicy niewysokich lotów. Barbarelem zaczął, na szczęście ja miałem Goblin Barrelem, ja miałem barrela na ręce, także nie najgorzej. Później split u mnie Archerek. Chciałem zagrać Golden Knighta, bo on tutaj gang goblinów mocno poleciał do przodu. No ale jak widzicie, u góry chłop ma hordę, którą dał teraz. Także ja już dałem wysoko, szybciutko na most, bo myślałem, że tu będzie już wieża, ale no nie spodziewałem się tego Inferno Towera. Także no ale już wiedziałem, że nie powinno być źle. Zastanawiałem się tylko, czy będzie grał Princeskę na most, żebym ja tutaj jakiś damage na wieżę wpadł, ale nie. <coughs> Nie był takiego tego orędownikiem. Także na spokojnie wiedziałem już mniej więcej, co trzeba zrobić, czyli trzeba postawić Electro Gianta na hordę, mieć, y, Lightninga na Inferno Towera. I to było key w tym meczu.
Tu sobie obroniłem Goblin Barrela, to dorzucę coś, żeby to padło wszystko. Takie z archerki, żeby padł, mm, padła ta princeska. Cyk, wszystko pada. Onda loga, tak jest. I ja na spokojnie. Na spokojnie. Teraz nie wiem, nie pamiętam, czy polecę już z tym Electro Giantem, bo nie będę miał Eli na chyba Lightninga, ale on chyba zda złego Inferno Towera, gra za, za nisko da. Nie, to nie ta sytuacja. Cyk, cyk. No ale dał i tak złego, bo testował go mój Electro Giant, także tu jakiś pierwszy chip damage wpadnie, dałem Tornado, żeby szybciej porobić tą hordę. On tutaj to broni minerem. Why not? I pierwszy damage wpadł już. Eli razy dwa i tak naprawdę wystarczyło to powtórzyć. Zagrał Golden Barrela, easy, kontrowany, ani nie w lewo, ani nie w prawo, także na spokojnie, także na spokojnie, także tak, tak to wygląda. Udało mi się w końcu związać Electro Gianta plus Golden Knight. Golden daszował na wieżę, cyk, na Inferno Towera, także easy. Tutaj na prawo horda zmienił stronę, byczek pomyślał. Ale beczki czytałem bardzo ładnie, bez większego problemu. Także i tą obroniłem. Tu myślałem nad chyba jakimś dashem śmiesznym. Nie, nie, na spokojnie. Tu zagrał jakiegoś Inferno Towera, tu już chyba panika mu się wdała po prostu. To mocna. Także ja już tu wiedziałem, że będzie na easy ten mecz. Pierwszy mecz Ultimate Championa i siedzi. Tu już nie miał na ręce Inferno Towera. Nie miał, nie ma eliksiru. Tylko Skarmia, Goblin, Tornado. I ja już eliksir golem. Jej. Także kolejny sezon, chyba, w chyba tylko w pierwszym sezonie nie, nie miałem Ultimate Championa. Tam wbiłem Royal Championa, Royal Championa i to zostawiłem. Także Electro Giant O P. Easy. Polecam. Naprawdę łatwo można. Także u mnie już jest cel na sezon wykonany. Także już można chillować. Ruszył Royal Tournament, więc można powoli się z niego wziąć. dwadzieścia siedem winów zrobił Tytoń. I odznaka będzie póki co czternasty. Dzięki bardzo, że dotrwałeś do końca. Pozdrawiam, trzymaj się, elo.